Co? Myślisz, że jedno czułe koliberku, a dalej przeryba? Jadę, a ty stój na peronie i płacz. Będę nieprzejednany przez trzy minuty. Potem uchylę okno, krzyknę coś i będzie o jedno dramatyczne wyznanie za wiele. Pociąg ruszy, lecz nic nie usłyszysz. Spróbujesz wykręcić mój numer, ale na koncie masz zero. Ja uwiążę ci powróz u szyi i poprowadzi za sobą, podedrze ci gardło, wydrze serce, wypruje jelita. Będzie ssać twój mózg, pić krew, pożerać ciało, kruszyć w zębach twe kości, lecz ich nie połamie. Ciało rozedrze ci na strzępy, ale i tak po twoje już. Zajęte, zajęte, jednowolne, ale w sumie zajęte, graty, dzieciaki, zajęte i tak trzy wagony. Z Wrocławia do Olsztyna zajęte, w pierwszej klasie delfiny i foki jak w izolatkach. Dopłacić czy stać? Z chipsami i wodą do góry, do czoła. O, gdybym dysponował widnym przedzielikiem, na pewno by wzrosły biorytmy skutecznie. Aż nagle dwa wolne. Dla mnie i dla wspomnień. To się raz siądę. Pociąg wibruje, niepewny gdzie się podziać. Kilka pytań, ale po co? Łatwiej jebnąć drzwiami. Żeby nie było, zostawiłaś u mnie krem nawadniający raj, sąsiada i liczne włosy łonowe. Mam kilkadziesiąt na lewym policzku. Być może lustra w pociągach kłamią. Płynę w dół Mississippi, gdzie się rodzi złoto. Nie chcę jadać wadongu z całą tą hołotą. Płynę w brudnej łodzi, hojny mijam doły, przymrużone oczy pobijam w popioły. A jednak szkoda nie zobaczyć drzew wzdłuż tej białej drogi. Nie zatonąć w stercie pudełek namalowanych kwiecień. O, niepojęte zacne rumowisko, które jest miejscem jak inne ubogim. Założyć sweter? Ja może zasłonię, bo Państwo widzę, że się skupiają tutaj <laughs> na czytaniu. Nie, założyć sweter. Na koniec proroczy spacer na zwrotnik, zwrotnicę lub po zwrot podatku od decyzji wyjątkowej wagi. Od niebieskiego fiskusa albo dalej. Bo jestem sprawny. Pod parą, jak mówią. Z dniem pierwszego czerwca dwa tysiące siódmego roku wskutek sporu pomiędzy P K P Przewozy Regionalne a spółką WARS w pociągach P K P Przewozy Regionalne nie kursują wagony barowe. Ograniczono także znacznie ilość wagonów sypialnych i do leżenia. Mimo to zdzierają czopy. Choć nie ma za co. Posrane kible, menele na dworcach, konduktor na bani, ukradli mi stanik. Kumpel napisał książkę z obrazkami. Było o podróżach, dupach, dyrektorze. Miał jeździć za free po kraju, a po wyborach premierę mógł zrobić najwyżej w Biłgoraju. Robi się chłodno. To też jutro skoszę suche wydmy.
Nic osobistego. Człowiek i jego myśli. Mkniemy. Pojawiam się w miejscach, gdzie mnie nigdy nie było. Siadam przy oknie, fartownie. Jeszcze mnie szczypią brodawki liściaste i niteczkowate po tym, jak gryzłaś język i go ssałaś. Zajebiście. I co z tego? Mam urodziny i hotel i muszę wypracować sobie prezent. No do dzieła. Dosiadają się. Dwie. Jedna ma spodnie jak ty, kolorowe nitki, czerwone guziczki, ale gorszą figurę. Druga sepleni. Na prośbę robię zdjęcie. Musisz nacisnąć ten spust na górze. Flash rozbłyszcza wszystko. Wysoko, nisko, przód, tył, lewa strona, prawa, centrum, dalsze otoczenie. Rozmawiamy chwilę. Wracają ze Szkocji, gdzie, jak widać, radziły sobie nieźle. Szybko w oczach staje mi ciszak. Agresywny jak urajcowany dzik. Wymiękam. Dzwonię. Poza zasięgiem nie mogę odebrać twojego sygnału, choćbym się nie wiem jak stroił. Niedobrze, przeżyję. Osiągnąłem w tym pewną biegłość. Wiesz, że boję się tańczyć. Jak żaby mówisz. No jak żaby, mówię. Miałem być zły na świat, truć szczerze, nie będę. W nocy rzeczy powstają na nowo. Otwieram okno i zalążki domów, ikra świateł, zamorskie kraje w powijakach. Tak cicho zawiązuje się przestrzeń. Wiatr rozwiewa włosy, które już dawno przeszły twoim zapachem. Gwizd rozległ się akurat, gdy na siedzenie upuszczałem papierosa? No pytam. A ostatnio jechałem tym nowym. Wpatrzony w migającą lampkę awaria W C. Bez trzymanki. Przede mną siedział kieszonkowy hipnotyzer jedzący maleńkie ptaszki razem z kośćmi. Liczyłem przerzucia, obliczałem herce. Stawaliśmy kilka razy, pozdrawiali nas rolnicy, żony rolników, zwierzęta gospodarskie. Były też gorące napoje. Młynarzom, żniwiarzom, wszystkiego naj. Ktoś tu bardzo metafizycznie żyga na korytarzu. Podnosimy głowie. Panie mówią o zwyczajach w jedzeniu, a tu pierwotny język. Czułe gardłowanie. Zamykam drzwi, czego uszy nie słyszą, tego sercu nie żal. Głośniej o nowych torach nie potrafię, pani wybaczy, że włożę słuchawki. Proszę popatrzeć na to dziecko i matkę, co grają w karty, chociaż nie potrafią. Proszę zobaczyć, jak się z wody unosi światło, jak nas jesień moczy, a potem wysusza. Mi proszę dać spokój. Mnie mowa nie wzrusza. A jestem eurytopem! Wyszły i żyję. Zostawiły zapach melonowych perfum, papierki, miękkie oddechy, które teraz muskają mi szyję. Światło jakieś bemol. Nie można czytać. Zwalniamy, zmieniamy tory, szarpie nami, a jednak ciągle do przodu. Kiedy mam w sobie miłość, radzę sobie bez seksu. Póki co.
Podejrzałem panią, jak zmieniała rajtki w przedziale obok. Wiatr podwiał zasłonę. Było mi głupio jak wtedy, kiedy ciasto do pizzy oparłem na mące ziemniaczanej. Weszłaś do kuchni, kiedy kończyłem ugniatać. Stół kuchenny jest konstrukcji solidnej. Podaję rękę, udzielam porad, pytam, a potem dostaję odpowiedź. Konduktor, bilecik, legitymacja, taka ze światem jest interakcja. Troską i lękiem czy się wyróżniam? Lęk przed niebytem byt mi utrudnia? A co z nami? Blednę na myśl o tym, że to już pół roku, a ciągle nie teges. A przecież ziemia i niebo wiedzą, jak mocno w płomieniach, promieniach, promilach, jak bardzo próbujemy. Idź do lekarza, proszę. Idź do lekarza, bo ja innego ratunku nie widzę. Przymykam oczy. Kli komediant się wciska. Otwieram, czarowni chłopcy pojawiają się na tych stronach. Rzęsy długie na stopę, rozmarzony wyraz twarzy. Nigdy nie zapuszczą brody. Nie będzie ożenku. A kiedy postawię nogę na suchym gruncie, na ziemi jałowej, dam ci kwiat dymnicy. Skoro już skrzydła nie niosą mnie w przestrzeń. Jak cię wtedy nazwą? Dymka? Ironia. Przyszła pani konduktor. Ręce kontrolera są czarne od pieniędzy. Fuj, myślę i wyrzucam jak śliwkę przełamaną na pół, w której harcuje ten czarny nieborak. Mózg kontrolera jest czarny od podejrzeń. No skoczył mi puls. Ale trochę. Trzęsę się, pocę się i o. Już dwie godziny. Chciałem tylko sprawdzić, jak to jest A, a okazuje się, że B. Patrzę na twoje zdjęcie i dokładnie wiem, od czego masz pod oczami wory. Skąd odgniecenia i że śmiejesz się, bo kazałem ci powiedzieć cukierek, czekolada. Kiedy się patrzy na ciebie, to właśnie to jako pierwsze przychodzi na myśl. Dopiero potem jest rozżalenie, że po każdym Saigonie trzeba poniekąd zaczynać od początku. Przecież oboje musimy pokazać. Hehe, już, już. Będziesz zdrowa i cała. Na mieście są punkty, do których oddałem spermę i krew. W każdej chwili możesz się podładować.
Na kino? Na owoce kandyzowane? Chciałbym cię zaprosić na film o produkcji kandyzowanych owoców. Myślisz, że powstał taki?
Mieć kamerę. Złote palmy w kieszeni. Tyle mandarynki w tobie. O, tu mam banana. Jak sobie tak pogadam, to mi lepiej. Przepraszam. Wessałem ostatniego papierosa powoli. To kompan wytrwały. Filozof, czarodziej. Z nudów przewracam oczami, czytam niedawne wiadomości. <laughs> Nawet te twoje żarty lubię. Szkło w oczach, tapeta na ścianach, odbicia w fotelach, niespodzianka w jajku. Wracam. Chłopiec rzędzi, potem wchodzi w pozycję lwa. Na ręku matki z ust cieknie ślina. Ślepia studiują ruchy Brauna, pulsują żyły snu.
Usnął nad książeczką po włosku kanonik. Zakładam sweter. Czy to na pewno koniec nierozważnych słów, złowieszczych jak arytmia przed snem? Koniec spojrzeń w okno, w dekolt, w lusterko? Czas psuje się jak mięso. Co u ciebie? Bo tutaj tylko dni, które nie zdarzyły się nigdy na świecie.